Cisza. Lodowisko opustoszało, lód rozmrożony, treningi zawieszone. Do walki zawodnicy klubu hokejowego Energa Toruń wyjadą dopiero w kolejnym sezonie. Energii jednak do walki nie brakuje. Walki o zdrowie nas wszystkich. Zamiast uderzeń krążka o bandę, stukot maszyny do szycia.
Nam się też czasem zdarza naprawiać sprzęt hokejowy, szyjemy koszulki po bójkach zawodników. I, i po prostu od czasu do czasu wykorzystujemy ten sprzęt. Dlaczego nie korzystać teraz? Myślę, że to jest pozytywna inicjatywa. Każda ilość tych maseczek się przyda.
Wszystkie ręce i maszyny na pokład. Wystarczy dowolny bawełniany materiał, sznurek i podstawowe umiejętności szycia. Maszyna z duszą jak najbardziej. Sportowy duch wskazany. W końcu każdy, kto przyłączy się do akcji Toruń szyje maseczki, staje się członkiem tej wyjątkowej drużyny. Panowie, jak widać, także.
Przyłączyliśmy się do szycia tych maseczek. Dostajemy od pracowni artystycznej materiał, który sobie obrabiamy. W niewielkiej ilości, ale zawsze coś możemy pomóc.
Pierwsze maseczki już trafiły do lekarzy i pielęgniarek. Produkcja cały czas trwa. Dołączyć może każdy. W tym przypadku gra toczy się do jednej bramki.